Nie wiem, czy podwójny, czy potrójny, ale ogólnie największy wygrany tej gali Robert Pasut. Wygrał Rama, Dodge'a Rama, tylko teraz nie wiem, czy to jest nagroda, bo do tego trzeba lać. Za co?
No jestem potentatem, e, mam rafinerię. Także będzie, ja mam z czego, nie?
Wiadomo, miało się kanał tyle lat na topie sześć.
To odkładałem benzynę, nie? W garażu.
Tak, tak.
Jak była tania, no kupowałem bardzo dużo, nie?
I wbrew pozorom to, co myślicie, nie, nie było sączone.
A to diesel, kurwa.
Nie było, nie było sączone przez chlebek, nie, było wszystko odłożone.
<laughs> Nie, nie.
E, jak się czujesz po tym pojedynku?
Fatalnie, no. Wracam do nałogów, bo to mi się nie podoba.
Obiecałeś, że po wygranym pojedynku e, wyzwiesz do kolejnego swojego przeciwnika. Nie słyszałem wywiadu w klatce.
<laughs> Zapomniałem.
No to wyzwij go teraz.
Nie, teraz to nie. To, to nie to samo.
<laughs> To, to wyzwij go u siebie na kanale.
Też nie. Na razie nikogo nie będę wyzywał.
Okej.
Niech sobie włodarze robią matchmaking.
Okay.
<laughs>
Trafił cię, trafił cię Japczan kilka razy.
Oj tak, oj tak, tak.
Czułeś te ciosy?
O, no wiesz to tylko, że one były na czoło, nie? Bo, bo miałem <laughs> hehe, nisko brodę.
Tak. Brodę. Dziękujemy trenerze Szyszka, tak?
Tak, e, więc e, no jak mi, jak mi jebnął, to myślę, o ty kurwa, to teraz ja ci jebnę.
Ej, a to nie było trochę tak, że próbował cię złapać za kalafiora też?
On mnie szarpał za ucho, e, które było dopiero zdejmowane szwy i zobacz, poszła mi krew z niego. I o chuj chodzi, wytłumaczyć mi to? Bo kurwa, nie, nikt mi nie jest w stanie powiedzieć, czemu mnie szarpał za ucho, które wiedział, że jest chore, kurwa, żeby doktor zatrzymał, bo...
Ale myślisz, że celowo wybrał to prawe? Ja, ja się go spytam.
Nie, to nie, poczekaj, to jest ta słynna...
Japczan, Japczan, dlaczego ciągniesz Roberta za ucho?
Ale nie, no poczekaj, no co to jest kurwa za technika, bo ja trochę krótko ćwiczę, nie?
No, dawaj. Ale pokaż, no. Na, na mnie.
No, że jesteś, masz kogoś przy siatce i zamiast bić, to robisz tak.
Tak. A on robił, a poczekaj, to on robił tak, czy robił tak?
Tak, nie kurwa, tak robił, tak.
A, okej. Może to był chrzest.
To nie było przypad... Przecież mówiłem do sędziego, on mnie za ucho targa. To po, popier...
A sędzia, a sędzia...
To był naj, najdziwniejszy początek walki i no nie spodziewałem się. On mnie przy siatce, zamiast mi na, na szczęk albo mnie obalać, to on mnie pieści i to kurwa wiedział, że to ucho jest chore.
E,
Nie, to ja muszę to przetrawić na spokojnie, ale to jest dziwne.
tu się nadaje taki mind blow. Nie wiem, o co chodzi, ale jedno wiem. E, trener Szyszka mi powiedział tak. Idealnie, jak na słuchawce wykonywał to, co chciałem. E, faktycznie była taka komunikacja i słyszałeś wszystko?
Wszystko, kurwa, jakbym... Ej, to mój tekst jest!
Jaka? Jaki tekst?
To ja powiedziałem mu, że na słuchawce go słyszałem.
Serio?
Jaki to jest złodziej!
Ale to chyba w prawym uchu, bo w lewym nie włożysz już.
Szyszkens. Panie trenerze, z szacunkiem. Pozdrawiam, Unik.
Chciałem ci powiedzieć, że hejt się wylał na mnie. Podobno, nie wiem, tak słyszałem na wykopie, jak na oficjalnej ceremonii ważenia powiedziałem, że dwa tygodnie byłeś trzymany jak w klatce. Wytłumacz, o co chodzi.
Że zdradziłem informację, wiesz, że prywatne i tak dalej.
A? A, że, dwa, że seks? Nie, że co? A, że nie walczyłem, że nie walczyłem, no.
Nie, że nie było kontaktu.
Nie no, co ty zwariowałeś, naprawdę?
No, ja wiem, ale to trzeba, czasami musi to wybrzmieć.
Przecież ja żartowałem. To wykop?
No podobno tak.
Pozdro, wykop.
Dzięki chłopaki.
<laughs>
Eee, czuć było to, że jesteś spuszczony ze smyczy, chcesz jak najszybciej tą walkę wygrać. Byłeś głodny tego zwycięstwa.
Nie, ja byłem głodny emocji, nie?
Zwycięstwa. Mhm.
Jakby te trzy miesiące myślałem o tym momencie cały czas i po prostu jak wyszedłem, to się czułem taki po prostu, jakbym był na jakiejś imprezie czy coś.
Widziałem też e, to, co dobrze wchodziło, czyli podbródkowe.
Jezu, jak się cieszę. Lubię tę technikę. Pamiętam pierwszego podbródkowego, jak dostałem, to było w dziewięćdziesiątym siódmym i do dzisiaj kurwa boli.
<laughs> I do dzisiaj czuję.
No.
Ale powiem ci, nikt, e, nie przypominam sobie ogólnie patrząc na Federację Fame M M A. No dobra, była jedna osoba i to był Krycha, który mocny wpierdol dostawał w każdym klubie, do którego przychodził. Czy Jankos, potem w Uniku był, w Aligatores, w Copacabanie, e, teraz trafił do W C A. Natomiast nikt nie był tak lany na treningach jak ty, Robert.
No może dlatego jak mi wsadził te dwa lewe, to dla mnie to było takie no, po, powolu, powolutku zaczynamy rozgrzewkę, no.
To było, co to jest? Tak.
<laughs> No, ale y, trzeba przyznać, że mocno, bo mi pękła czaszka, to jakby mów, mówiłem już?
Nie, nie mówiłeś, ale Japczan mi powiedział, że ci pękła.
Mam pęknięcie czaszki, no.
Ja mówię, serio? Ale gdzie?
Tak, tak. No tutaj, podobno nic groźnego, ale może się zrobić krwiak, więc no zobaczymy.
Dbaj, bo to najcenniejsze, co masz. Jakby nie było...
No mózg to by się kurwa przydał, bo głupio byłoby wygrać walkę i przegrać zdrowie psychiczne, nie?
Tak, i potem
Nie wiem, czy bym poszedł na tę wymianę.
druga sprawa, bez mózgu ciężko funkcjonować i tym bardziej jeździć Dodge'em Ramem takim dużym. Kiedy się, kiedy bierzesz...
Bez mózgu ciężko funkcjonować. Czy jest większy, czy jest większy naukowiec niż on?
Ale, ale, ale są, ale, ale są y, tego zaprzeczenia i dowody, nie będę pokazywał palcami. Natomiast kiedy pierwsza przejażdżka do...
Powinieneś dostać Nobla za to.
Kiedy pierwsza przejażdżka do Dodge'em?
<laughs> Weź chłopie, ja muszę tak się wyspać, odpocząć. Bo ja mam tak, wiesz co, miałem taką wizję, że jestem taki przemęczony, bo ja w ogóle wczoraj, nie? Na wywiadach, nie mówiłem, ale w chuj chory jestem, bardzo chory. I za dwa, dwie noce, zamiast spać, to się kładłem i dostawałem ataków kaszlu do szóstej rano. Myślałem, że mnie z hotelu wypierdolą. I dlatego jestem taki trochę za, zakręcony i tak już jestem taki zmęczony, że miałem wizję, że siedzę w tym ramie i przysięgam ci, przez chwilę myślałem, że to się stało i nacisnąłem gaz i przepierdoliłem przez publikę, nie? I na przykład zmasakrowałem osiemnaście osób. I ja już to miałem w głowie, nie?
To lepiej niż Conrado Moreno na tym skuterze tam, co wjechał, człowieku.
Kurwa, ale to by, to by, przepraszam, nie wystarczyło.
Nie, chyba nie. <laughs>
<laughs> Ej, ale serio, to by była, no kurwa G T A, no, ale i mi się to w, we łbie ujebało od, od niespania i emocji.
Yy, powiem wam tylko tak, spotkałem Roberta na korytarzu w hotelu przed galą, mówi tak, wiesz co Michał, mam unormowane węgle, żeby sobie Stabilnie cały czas, bo ten, e, umówmy się, był stres duży. I czy teraz po tej walce jesteś w stanie powiedzieć, tak sobie wyobrażałeś debiut swój, czy nie?
Tak, no tylko ja, ja przed walką strasznie spokojny byłem, kładłem się, siedziałem, czytałem książkę i to nie było tak, jak myślałem, że taki wpierdol.
Tak, czytałeś książkę
Najgorszy wpierdol był w, w, wczoraj, wczoraj wieczorem i w Uniku, ale jeżeli chodzi o nerwy, to wczoraj wieczorem.
w Juniku.
Dostałem, dostałem wieczorem, miałem kryzys.
Przez tą chorobę, tak?
Dostałem kryzysu, tak, przez, przez chorobę, przez to, że byłem już niewyspany i nagle dzwoni owca i mówi, będzie dobrze, a ja kurwa, tak jak owca mówi, że będzie dobrze i było dobrze.
Owca z W K? Pozdrawiamy cię, owca.
Pozdrawiamy.
Dobrze. Bardzo się cieszę. Przede wszystkim chcę, żeby to wybrzmiało. Zasłużony samochód dla ciebie, jak dla mało kogo. Za kreatywność, za wszystko i do przodu dalej. Lecimy dalej.
Tak, tak, tak.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję ci, kochany.